Od razu mówię, że dziś tak bez czapki i że do waperów nic nie mam. Nie piję, nie palę, wapuję i śpam. Montuję dzisiaj w innym programie, więc może być trochę gorsza jakość montażu, ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. I przypominam, że ten film jest tylko w celach humorystycznych, więc ten film nie ma nikogo na celu obrazić. No nie chcę was wyzwać, tylko po prostu jestem głupi. Jeszcze chciałbym zaznaczyć, że wzorowałem się też na innych filmach, więc nie mówcie, że kurde zgapiasz, tak jak było dużo takich dram, że robiłem jeden do jeden te pytania, które były w innym czy... No. I wyobraźcie sobie sytuację teraz taką. Cześć, ja jestem Kapsel i dzisiaj, no co dzisiaj zrobimy? No nic, no. <laughs> Full montage challenge, chyba że mi się nie udało. To będzie kijowy montaż challenge, ale zawsze coś jest, nie? Waperowy już kiedyś był na odcinku, ale waperowy wygląda tak. O.
Dobre! Pomarańczowe!
Jaki to liquid?